Cześć. Dzisiejszy filmik będzie w całości poświęcony naszemu skarbowi narodowemu, człowiekowi zbuntowanemu, który nie kłaniał się zomowcom, dzięki któremu żyjemy w wolnej, demokratycznej Polsce. Będzie to filmik o człowieku zbuntowanym. To jest taki może mały wstęp do tego, co nakręci oczywiście nasza jedyna słuszna, rzetelna, publiczna, za przeproszeniem, telewizja TVP. Będzie to film z pewnością na miarę Oscara. Jak wspomniałem, TVP planuje nakręcić film o bohaterze Jarosławie Kaczyńskim pod roboczym tytułem Człowiek zbuntowany. TVP jest w trakcie produkcji filmu o działalności Jarosława Kaczyńskiego. Film o prezesie Prawa i Sprawiedliwości ma mieć tytuł Człowiek zbuntowany. Wicemarszałek Senatu, z tego lewackiego PO, Bogdan Borusewicz, poinformował w zeszłą środę po południu o mailu, jaki otrzymał od asystentki <laughs> od asystentki reżyserki Ewy Świecińskiej. W mailu Borusewicz otrzymał zaproszenie do wzięcia udziału w filmie dokumentalnym o prezesie PiS. TVP, opisując scenariusz filmu, wyraźnie podkreśla, że wydarzenia tamtych dni zostaną w filmie skonfrontowane z wypowiedziami Jarosława Kaczyńskiego dziś oraz innych użytkowników, oraz innych ważnych opozycjonistów, świadków historii. Film w zamyśle autora ma być zbudowany z anegdot, Nie ze suchych faktów. No tutaj nie mam wątpliwości, przecież Telewizja Polska jest jedyną najrzetelniejszą telewizją, no jak nie w Polsce, to co najmniej w Europie. Całe te przedsięwzięcie ma być zrobione z wielkim rozmachem. Przewidziane są zdjęcia dokumentalne i fabularyzowane, a prezentowana w filmie historia skończy się około roku 1990. Ten zły lewacki Borusewicz nie zgodził się oczywiście na wzięcie udziału w tym wiekopomnym dziele Telewizji Polskiej, ponieważ, jak twierdzi, nic nie wie o opozycyjnej działalności Jarosława Kaczyńskiego. No, bezczelny jest, prawda? No jak on śmie? Jeden najdzielniejszy z dzielnych Jarosław i on śmie powiedzieć, że on nic nie wie o opozycyjnej działalności Jarosława. Oj, nie wiem, no te lewactwo jest okropne, powiem wam. Z informacji zawartych w mailu można się dowiedzieć, że reżyserką filmu jest Ewa Świecińska, która w przeszłości współpracowała przy takich produkcjach jak Smoleńsk czy Pucz. No, te filmy mówią same za siebie, prawda? No, na przykład film Smoleńsk zyskał miano najgorszego filmu na świecie, ale TVP potrafi oczywiście przebić każde dno, więc chce nakręcić dokument na cześć Jarosława Kaczyńskiego. Jak już uparli się, by coś takiego <laughs> wyprodukować, to może niech wyemitują film po 23 i ogłoszą, że dzieci nie powinny tego oglądać. No ale tak, no, może troszkę na poważnie przez chwilę. Bogdan Borusewicz, jak wspomniałem, on krótko skomentował pomysł na film o Kaczyńskim. Powiedział, nie mam wiedzy, no bo jaką może mieć wiedzę? Mniej więcej to wyglądało tak. Dzień dobry, w imieniu pani reżyser Ewy Świecińskiej chciałabym pana zaprosić do udziału w filmie dokumentalnym Człowiek zbuntowany. Proponowany termin to 13 lub 20 maja, preferowana godzina 14 lub 16. Opis filmu Człowiek zbuntowany, film dokumentalny o działalności opozycyjnej lat 70. i 80., ukazujący postać Jarosława Kaczyńskiego i jego drogę do polityki, napisała do Bogdana Borusewicza Kinga Marciniak.
Odpowiedzi Borusewicza, tak na poważnie, to jest legendarnego opozycjonisty, no chyba ta pani się takiej nie spodziewała. Pan Borusewicz odpisał w ten sposób. Szanowna pani, nie mam wiedzy na temat działalności opozycyjnej Jarosława Kaczyńskiego. Poznałem go dopiero w 1988 roku. Współpracował ze mną w Gdańsku tylko Lech Kaczyński. Z poważaniem Bogdan Borusewicz. Tak zabrzmiała odpowiedź pana Borusewicza. Ja wam powiem tak. Osobiście zdradzę wam, że przebieram już nóżkami z niecierpliwości, by obejrzeć ten film. No, bohaterem filmu no jest no, sam Jarosław. No, ludzie kochani, to jest człowiek, no legenda, prawda? No, wódz nad wodzami, szef wszystkich szefów, ojciec narodu, no, chodzący kryształ. I tak się zastanawiam, czy film o Kaczyńskim pokaże, jak bohater robi, nie wiem, zakupy w sklepie, jedzie sam autobusem do pracy albo spaceruje po ulicy. Nie wiem, też się zastanawiam, skąd twórcy filmu wezmą aż tak szalonego kaskadera, który będzie wykonywał te wszystkie akcje, które wykonywał nasz bohater Jarosław. Jeśli będzie to rzetelnie zrobiony dokument, to z pewnością posłuży on kiedyś do postawienia Kaczyńskiemu poważnych zarzutów. Można więc założyć, że będzie to kolejna nudna, przesłodzona propagandówka, no, bo czego innego można się spodziewać. To będzie coś w rodzaju Polska naszych marzeń, która nie będzie warta straty czasu na zapoznanie się z nią. Ale być może się mylę. No, wiecie, <clears throat> telewizja potrafi zaskoczyć. Tak czy inaczej, no, czekam na ten film, czekam z wielką niecierpliwością na film Człowiek zbuntowany. Nie licząc spotkań z sowieckim agentem, które odbył Kaczyński, Nie wiem, kiedy się zbuntował i postanowił pogadać, mimo że no, nie miał prawa. Może zbuntował się 13 grudnia 1981 roku i nie poszedł do kościoła z mamą. Potem znów się zbuntował i odszedł od Lecha Wałęsy, bo uznał, że dalej będzie już radził sobie sam. No powiem wam, to jest prawdziwy buntownik no, wszechczasów. Też mam takie podejrzenia, wam zdradzę, że być może to będzie film science fiction o działalności opozycyjnej Kaczyńskiego. Ten facet to jest prawdziwy, rasowy tak naprawdę leń. Nigdy nic nie zrobił dobrego dla Polski. 13 grudnia zasłynął z tego, że spał spokojnie do południa przez nikogo nie nękany. A ta nachalna, pisowska, nie poparta faktami historycznymi propaganda to będzie kolejne pisowskie kłamstwo historyczne. Ale muszę wam przyznać, że tytuł ten dobrali idealnie, bo ten dokument, no nazwijmy to umownie, dokument o Kaczyńskim będzie mieć tytuł Człowiek zbuntowany. No jakby nie patrzeć, przecież Andrzej Duda jest człowiekiem niezłomnym. Julia Przyłębska jest człowiekiem niezależnym. Przemysław Czarnek jest człowiekiem oświeconym. Ryszard Terlecki jest człowiekiem kulturalnym. No, Morawiecki to człowiek prawdomówny. No i tak można by było wymieniać, wymieniać i wymieniać. Także tytuł jest, powiem wam, trafiony. Wracając jeszcze na chwilkę do tej pani reżyser Ewy Świecińskiej, która wcześniej, tak mówiłem, pracowała jako drugi reżyser przy filmie Smoleńsk. Reżyserka nakręciła też dokument Pucz, opisujące wydarzenia z przełomu 2016 i 17, gdy część opozycji blokowała sejmową mównicę, zarzucająca PiS-owi nieprawidłowości przy pracy Sejmu. I tutaj, jak widać, ta wybitna reżyserka wynajęta przez PiS, specjalistka od filmów, nie wiem, arcydzieł na zamówienie polityczne, no jakby nie patrzeć.
Ta przedstawicielka reżyserki ujawniła, że Człowiek zbuntowany opowie o działalności opozycyjnej, no tak jak mówiłem, lat 70., 80., ukazujących naszego Jarosława i jego drogę do polityki. I to mają być rzekomo suche fakty. No, powiem wam, nierealne. No, nie mogą być suche fakty i droga opozycyjna, jako opozycjonisty Kaczyńskiego, to nijak ma się do siebie. No, za cholerę tego nie idzie sklecić, żeby to było no, rzetelne, prawdziwe, suche fakty i Kaczyński. Niemożliwe, nie da rady, no za cholerę. No ale wielkie brawa dla tej pani, bo powiem wam szczerze, tutaj trzeba przyznać, że ma ciężkie zadanie przed, nie wiem, nakręceniem tego filmu, zmontowaniem, w ogóle udowodnienie znaczącej roli Kaczyńskiego w opozycji. To jak szukanie przysłowiowej igły w stogu siana. Nie wiem, ale zapewne tu się wmontuje bohatera. No, zawsze można wmontować tam, gdzie go nie było, można powiedzieć, że był. Tak jak to telewizja polska robi. Tu się wytnie, tam się wklei, tu się doda, tam się ujmie i będzie super. Powstanie kolejne dzieło zasługujące na złotą malinę, czy jak to się tam nazywa. Być może też powstanie to dzieło na miarę niemieckiego filmu propagandowego Triumf Woli z 1934 roku, bo może się na tym też wzorują w filmie. No, mogę się założyć, że jeśli już ten film wejdzie do kin, to z całą pewnością na ten film będą szły całe szkoły, będzie to film obowiązkowy, zakłady pracy, będzie puszczany na oddziałach szpitalnych, w kościołach, nie wiem, na dworcach kolejowych, w autobusach, w samolotach. To będzie, no, jakby to nie patrzeć, no, narodowy film. No, ale żeby było ciekawiej, jak doskonale wszyscy wiemy, nasz wódz naczelny bardzo nie lubi krytyki.
Kaczyński, gdy się dowiedział na temat produkcji czy zamysłu tego filmu, podobno był wściekły. Jak się okazuje, że prezes Jarosław na wieść o przygotowaniach do takiej produkcji, no wpadł w wściekłość, miał już rozmawiać o tym z szefem TVP, samym Kurskim. Jeden z posłów PiS zdradził dziennikarzowi, że prezes podobno nie stracił kontaktu z rzeczywistością. Gdy przeczytał o tym filmie i pokazano mu pierwsze komentarze i szydercze memy, był wściekły. Zdaniem jednej z osób pracujących w telewizji, Kurski przekonuje teraz Jarosława, że film nie był jego pomysłem i nigdy by się nie zgodził na, i tu uwaga, dekonspirację projektu przed Borusewiczem. Brzmi poważnie, prawda? Także no powiem wam, że robi się grubo, ale naprawdę liczę na to, że ten film powstanie. Ten poseł PiS, który tam zdradził rąbek tajemnicy dziennikarzowi, powiedział dokładnie tak. Wbrew temu, co się mówi, prezes nie stracił kontaktu z rzeczywistością. Gdy przeczytał o tym filmie i pokazano mu pierwsze komentarze i szydercze memy, był wściekły. Mówił, że Kurski chce go ośmieszyć. Był też zły na telewizję, że zwróciła się do Borusewicza, by wystąpił w filmie. No bo jak, co taki Borusewicz? On przecież nic nie znaczy, prawda? No Jarosław. Jarosław, no gdzie taki Borusewicz będzie, nie wiem, śmiał przyćmić wielkość naszego Jarosława. No i jak to w rodzinie pisowskiej bywa, każdy tutaj jest niewinny, każdy zgania na kogo innego. Od Kaczyńskiego burę dostał Kurski. Kurski zaczął, znaczy opieprzył, zganił Świecińską za ujawnienie zamysłu filmu Borusewiczowi.
Choć było wiadomo, jak on to wykorzysta. Świecińska z kolei miała się tłumaczyć, że to nie ona wysłała maila z zaproszeniem do wicemarszałka. Czyli pewnie poszło na tą asystentkę i chyba na tym się zakończy, no bo asystentka na kogo zgoni? No już chyba najniżej jest. Tak czy inaczej, tak jak mówiłem, bardzo liczę na ten wyjątkowy, oscarowy dokument i trzymam kciuki, żeby powstał, bo powiem wam, że dawno na dobrej komedii nie byłem, a chętnie bym się pośmiał. No i myślę, że tym akcentem zakończę. No wiem, ten film zrobiłem taki trochę humorystycznie, no bo no, sami powiedzcie, no nie można raczej brać działalności opozycyjnej Kaczyńskiego na poważnie. No jesteśmy dorośli, prawda? Także wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Cześć!
Kłamca, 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 kłamca.